Nie no, masakra teraz z tymi zakupami do szkoły, wszystko jest drogie. O, to ja mam pomysł. No słucham cię, jaki? Jak nie pójdę do szkoły, to nie będziemy musieli rzeczy kupować. Nie no, Kuba, byłeś debil, jesteś debil i będziesz debil. Ty mi lepiej dupy swoimi pomysłami nie zawracaj, mów, co masz na liście. No to cyrkla potrzebuję. Przecież w tamtym roku kupowałem ci cyrkiel. Yy, no bo nie wiem, gdzie jest. A co ty myślisz, że ja ci co rok nowy cyrkiel będę kupować? Ja ci zdaj się pomogę znaleźć. Co tam dalej masz na liście? Zeszytów potrzebuję. Takie znalazłem. Ty sobie jaja robisz? dwadzieścia złotych za zeszyt? Bo one są z Oksfordu. Ale on sobie nawet z kosmosu może być. Tak w sumie to przydałby mi się nowy plecak. No plecak to ci w sumie mogę kupić. O, elegancki plecaczek, zobacz. Nie wygląda nawet źle. Mamo, ty sobie ze mnie żartujesz, prawda? A co ty niby chcesz? Przecież ładny plecak. Wiesz co, mamo, mój poprzedni plecak na pewno jeszcze wystarczy.